Podstawy rachunkowości. Aspekty teoretyczne i praktyczne. Redaktor naukowy Bronisław Micherda. Wydawnictwo naukowe PWN. Wstęp. Rachunkowość jest jedną z najstarszych nauk ekonomicznych. System ten w swej zasadniczej postaci został ukształtowany już w średniowieczu. Wprowadzane w ostatnich latach zmiany w zakresie prawa gospodarczego, głównie ustawa o rachunkowości z 1994 roku i jej nowelizacja z 2000 roku, mają znaczenie dla funkcjonowania systemu rachunkowości w praktyce. Nie naruszają jednak jej idei i zasad ogólnych jako systemu pomiaru ekonomicznego, który służy jako źródło informacji ekonomicznej dla różnych użytkowników informacji, zarówno wewnętrznych, jak zewnętrznych w stosunku do jednostki gospodarczej. Do zrozumienia wprowadzanych zmian konieczna jest prezentacja podstaw merytorycznych rachunkowości, uwzględniająca nowe, dostosowane do standardów światowych, rozwiązania ustawowe w zakresie zasad wyceny, interpretacji podstawowych pojęć, klasyfikacji zasobów i strumieni, sprawozdawczości finansowej itp. Celem niniejszego opracowania jest prezentacja podstawowych, trwałych reguł funkcjonowania systemu rachunkowości oraz odniesienie ich do tradycyjnych i nowych problemów stanowiących wyzwanie dla ekonomisty. Dostępne na rynku podręczniki z zakresu podstaw rachunkowości są ukierunkowane raczej praktycznie. Zawierają wiele szczegółowych rozwiązań i przykładów, natomiast nie akcentują z reguły rozwiązań teoretycznych, pomagających w interpretacji pojęć, zjawisk, powiązań przyczynowo-skutkowych, czy w merytorycznym uzasadnieniu wariantowych rozwiązań w rachunkowości. Naszą intencją jako autorów niniejszego podręcznika było wypełnienie tej luki merytorycznej i wydawniczej. Studiowanie podstaw rachunkowości ma na celu zrozumienie idei i logiki systemu pomiaru ekonomicznego, jakim jest rachunkowość. Nie jest łatwo zrozumieć koncepcję dwustronnego rozpatrywania zjawisk gospodarczych stosowaną w rachunkowości. Ale nie jest też łatwo o tym pisać tak, aby prezentowane treści i sposób ich ujęcia ułatwiały zrozumienie. Warunkiem sukcesu w studiowaniu rachunkowości jest zrozumienie istoty, możliwości i sensu wariantowych rozwiązań. A praktyka działania jest rezultatem przemyśleń i doświadczenia, co daje biegłość w stosowaniu procedur.
a także rozwija umiejętność dostosowania rozwiązań do konkretnych potrzeb. W szczególności studiowanie podstaw rachunkowości powinno umożliwiać czytelnikowi poznanie tej tajemnej wiedzy, trudnej, ale niezwykle ciekawej i przydatnej w działalności gospodarczej oraz dać mu trwałe podstawy merytoryczne. Stąd założona koncepcja podręcznika, w którym staramy się systematycznie, krok po kroku wyjaśniać zasady i procedury, a także przedstawić teoretyczne podstawy rozwiązań stosowanych w rachunkowości. Przede wszystkim skoncentrowaliśmy rozważania na wyjaśnieniu istoty i wewnętrznej logiki rachunkowości, czyli najpierw zajęliśmy się kwestią co i dlaczego. Dopiero w uzupełnieniu pojawia się interpretacja jak, czyli procedury stosowane w rachunkowości. Celem opracowania jest przejrzysta prezentacja zasad rachunkowości w jednostce gospodarczej, która pozwoliłaby zrozumieć sens i wartość poznawczą stosowanych rozwiązań, zwłaszcza w świetle potrzeb informacyjnych zarządzania. Rachunkowość jako język biznesu w coraz szerszym zakresie staje się podstawową wiedzą menedżerów. Odpowiednie wyjaśnienie elementarnych zagadnień może być wprowadzeniem do zaawansowanych studiów w zakresie rachunkowości jako nauki ekonomicznej stosowanej. Charakteryzując krótko treść podręcznika, można podzielić ją na cztery zasadnicze grupy zagadnień. Pierwsza. Istota i struktura współczesnej rachunkowości. Druga. Metodologia rachunkowości w odniesieniu do statycznego, okresowego i dynamicznego, bieżącego ujęcia działalności gospodarczej. Trzecia. Rozwiązania ewidencyjne i w zakresie wybranych problemów rachunkowości. Rachunek kosztów, przychodów i wyników. Czwarta grupa, ostatnia. Wartość poznawcza sprawozdawczości finansowej i zasady jej interpretacji.
Pierwsza grupa zagadnień obejmuje charakterystykę rachunkowości jako nauki ekonomicznej stosowanej o bogatej historii. Druga opisuje majątek i źródła jego pochodzenia oraz procedury pomiaru ich wartości wraz z obligatoryjną sprawozdawczością finansową. Trzecia dotyczy wybranych zagadnień w ujęciu ewidencyjnym, podstawowych zasobów gospodarczych, kosztów, przychodów i wyniku finansowego. Omówienie wartości poznawczej sprawozdawczości finansowej, czwarta grupa zagadnień, stanowi wprowadzenie do wykorzystania danych wynikających z rachunkowości w ocenie jednostki gospodarczej oraz w podejmowaniu decyzji, w szczególności w zakresie wyposażenia, płynności, rentowności. Służy więc w tym ujęciu jako uzasadnienie przydatności rachunkowości tworzącej według określonych zasad obraz działalności gospodarczej tej jednostki. W kolejnych rozdziałach podjęliśmy próbę prezentacji przedmiotu rachunkowości jako dyscypliny naukowej, nauki ekonomicznej stosowanej, w powiązaniu z innymi naukami ekonomicznymi, przynajmniej częściowo w ujęciu interdyscyplinarnym, aby pokazać, że dla pełnego rozumienia i interpretacji zjawisk ekonomicznych zachodzących w przedsiębiorstwie konieczna jest szeroka wiedza ekonomiczna i prawna, że ekonomista tylko wtedy może wypełnić zadania stawiane rachunkowości przez szeroko rozumiany system zarządzania, gdy potrafi myśleć nie tylko ekonomicznie, ale i logicznie. Gdy na takim podejściu opiera się rachunkowość. Gdyż na takim podejściu opiera się rachunkowość. Że myśli się nie tylko ekonomicznie, ale i logicznie. To jest podstawa, podejście, na którym opiera się rachunkowość. Jak rzadko która nauka, łącząca teorię i praktykę, wzajemnie się uzupełniające i inspirujące, rachunkowość tworzy system informacyjno-kontrolny pełniący wiele funkcji i realizujący różne cele. Wydaje się, że przyjęta struktura treści od ogółu i form uproszczonych do szczegółu na podstawowym poziomie pozwoli zrealizować postawione cele.
Do większości omawianych zagadnień podeszliśmy problemowo, przygotowując w ten sposób czytelników do samodzielnego myślenia i interpretacji treści zapisów księgowych przy wykorzystaniu wiedzy z zakresu innych przedmiotów ekonomicznych. Na końcu każdego rozdziału zamieszczono pytania i problemy do dyskusji, które powinny ułatwić sprawdzenie stopnia zrozumienia omawianych zagadnień. Powinny także być inspiracją do zastanowienia się nad interpretacją i rozwinięciem wybranych, trudniejszych problemów czy sformułowania wątpliwości i podniesienia dyskusyjnych, wymagających warunkowego rozpatrywania zagadnień. Podręcznik jest przeznaczony zarówno dla osób rozpoczynających studiowanie rachunkowości, jak i dla tych, którzy znając jej zasady i procedury, chcieliby rozwijać umiejętność myślenia kategoriami rachunkowości oraz uporządkować merytorycznie swoją dotychczasową wiedzę. Mają temu służyć układ i struktura, dobór zagadnień oraz sposób ich teoretycznego wyjaśnienia, a także problemy do dyskusji sformułowane w poszczególnych rozdziałach podręcznika. Celem przyjętej metodologii prezentacji jest stopniowe przygotowywanie do zrozumienia coraz trudniejszych zagadnień oraz kolejne wskazywanie cech rachunkowości, uniwersalności i elastyczności, a także szeroko rozumianych funkcji rachunkowości, jakie pełni ona w specyficznych warunkach gospodarki rynkowej. Na końcu podręcznika zamieszczono skorowic rzeczowy, który powinien ułatwić czytelnikowi poszukiwanie wybranych zagadnień. Praca może być wykorzystana jako podręcznik teoretycznych podstaw rachunkowości, punkt wyjścia dalszego studiowania i rozwijania teorii, a równocześnie nabycia podstawowej wiedzy przydatnej do zastosowania systemu w prostej praktyce gospodarczej. Wyrażamy nadzieję, że podręcznik ten przyczyni się do pozyskania i pogłębienia teoretycznych podstaw rachunkowości, a w konsekwencji do zainteresowania rachunkowością finansową i zarządczą oraz rewizją finansową, których dobra znajomość daje szerokie możliwości satysfakcjonującej pracy zawodowej. Autorzy. Podpisali autorzy.